Ziemia okrzemkowa pod mikroskopem elektronowym wygląda bardzo ciekawie. Zwana jest również diatomitem i występuje często w formie białego proszku. Jest sypka, przypomina trochę mąkę i nie rozpuszcza się w wodzie. Aby ją zbadać, nałożyłem trochę ziemi okrzemkowej na stolik, gdzie wcześniej przyczepiłem taśmę węglową, a następnie napyliłem cienką warstwę złota. Teraz możemy ją włożyć do komory mikroskopu elektronowego. Ziemia okrzemkowa, jak sama nazwa wskazuje, to okrzemki, czyli jednokomórkowe glony. My obserwujemy ich skamieniałe pozostałości, które gromadziły i nadal gromadzą się jako osad na dnach oceanów lub jezior. Mogą przyjmować różne kształty oraz wielkości. Ich rozmiary możecie zobaczyć na ekranie na dole zdjęć. Niektóre mają kilka mikrometrów, a inne kilkadziesiąt. Ich struktury są często o rząd wielkości mniejsze. Jeszcze raz nałożony proszek, przybliżamy się do niego. Na dole mamy linijkę, która wskazuje, jaka długość na zdjęciu to jeden milimetr. Kolejne przybliżenie. Linijka pokazuje, ile to dwieście mikrometrów, czyli zero przecinek dwa milimetra. Kolejne przybliżenie. Linijka pokazuje pięćdziesiąt mikrometrów, czyli zero przecinek zero pięć milimetra. Dajcie znać, co chcielibyście jeszcze zobaczyć pod mikroskopem elektronowym. Więcej zdjęć spod mikroskopu możecie zobaczyć na moim Discordzie. Link w opisie. Materiał powstał dzięki możliwości użycia mikroskopów znajdujących się w Instytucie Optoelektroniki Wojskowej Akademii Technicznej.